Wow, o rany! To jest tort moich marzeń. Jest tu tęcza i nawet jednorożce. Mmm, to prawdziwa uczta. A tego jednorożca ustawimy. Co? Co wy robicie? To przecież katastrofa! Dosyć tego! Ogłaszam challenge! Wow, jak tu fajnie! Ojej, jakie piękne lalki Barbie! Zawsze chciałam ozdobić właśnie taki tort. Dostałam całe wiaderko lodów. Znaczy, że mój tort będzie słodki i różowy. A co ja mam zrobić z tym serem do burgerów? Nie wyobrażam sobie tego. O nie, a ja dostałam kwaśne cukierki. Może chcesz zacząć pierwsza? Z przyjemnością. Ale zanim ozdobię mój tort lodami, to najpierw ich spróbuję. Mmm, jakie to jest pyszne. O, już coś wymyśliłam. Będę potrzebować worka cukierniczego, żeby zrobić z mojej lalki Barbie prawdziwą księżniczkę. Spójrzcie, jaka piękna suknia mi wychodzi. No i co wy na to? Wow, zdolniacha z ciebie. Wygląda pięknie, brawo, brawo. Dziękuję. A teraz czas spróbować kawałek. Mmm, pyszności. Ekstra. A nie macie nic przeciwko, że teraz ja będę kontynuować? Świetnie. Nie bardzo lubię ser, zwłaszcza bez burgerów, ale z tego topionego kawałka można ulepić co się tylko chce, niczym z plasteliny. Dlatego zrobię mojej lalce jakąś cudowną sukienkę. Właśnie tak. Wygląda niesamowicie. O rany, jestem zachwycona! Super! Brawo, Miley, jesteś bardzo zdolna. Dziękuję. Tylko nie jestem pewna, czy posmakuje mi ten serowy tort. Ale mam nadzieję, że tak. No dobra. To próbuję. Mmm, smakuje całkiem nieźle. Chyba rzeczywiście jej się to spodobało. No, palce lizać. Wendy, ty następna. No dobrze. Tylko wiem, że te cukierki są bardzo kwaśne. Spróbuję na początek jednego polizać. Ojejku!
Hmm.
Wiecie co? Wpadłam na fajny pomysł. Jeśli roztopię te cukierki za pomocą suszarki, to będę mogła polać nimi tort. To będzie pięknie wyglądać, ale co do smaku nie jestem pewna. Chociaż myślałam, że będzie ładniejsze. No dobra, dziewczyny, jesteście gotowe? Zaraz zobaczycie fajne przedstawienie. No to lecimy. Wlewamy cukierki Toxic Waste do przezroczystej formy. A następnie ją podnosimy.
Wow, to wygląda niesamowicie! Jaki błyszczący strój ma moja Barbie! Jestem pewna, że na imprezie wszystkich przyćmi. Co wy na to? Fajnie, a teraz próbuj. O nie! Mam nadzieję, że w roztopionej wersji te cukierki nie są takie kwaśne. Ojej, aż mi całą buzię wykrzywiło od tego kwasu. O rany! To było coś! Ciekawe, co czeka nas tym razem. Wow! Ja dostałam hubę bubę! Świetnie! A ja dostałam nutellę. Hurra! A ja mam ozdobić tort ostrymi chipsami Doritos za nic! Nie macie nic przeciwko, jeśli zacznę? Dzięki. Mmm, ta Nutella tak cudownie pachnie. Jest taka pyszna. Hmm, nie chcę wylewać jej na tort. Mam lepszy pomysł. Będę potrzebowała jak najwięcej popytów. Najpierw rozłożę je na stole, a następnie wleję do nich kolorową nutellę. Żółtą, różową, fioletową. O tak, to wygląda super! Wleję też niebieską. Gotowe. A teraz muszę poczekać, aż wszystko zastygnie. Sprawdzę. Wow, super! Dziewczyny! Hej! Zasnęłyście, czekając na mnie? Obudźcie się! Patrzcie! Wow, ale ekstra! No pewnie. Pozostało mi tylko ozdobić tort tymi wszystkimi czekoladkami. A na górze ustawię taką piękną tęczę. Teraz mój tort bardzo przypomina tort szefa kuchni, który jadłyśmy na początku. Brakuje tylko jednorożca i innych słodkich elementów. Spójrzcie! Super! A teraz nareszcie mogę tego spróbować. Mmm, prawdziwa uczta. No to co? Mogę teraz ja? No pewnie, zaczynaj. Bardzo dziękuję. Tak dawno nie jadłam gumy Hubba Bubba, aż zapomniałam, jak pachnie. O rany, jest taka miękka, niczym plastelina. Mam pomysł. Biorę wałek i rozwałkuję całą gumę w jeden gigantyczny placek. Mm, to wcale nie jest takie łatwe, jak myślałam. Świetnie, udało się. Ale zanim ułożę moją gumę na torcie, muszę mu nadać odpowiedni kształt.
Wspaniale! Czy już się domyśliliście, co chcę zrobić? Jestem pewna, że nie. Dodam oczy, słodką kokardkę i wyszedł mi słodki duszek. Czy ktoś tu boi się duchów? Buuu! Super ci to wyszło! Brawo, Wendy! A teraz szybko próbuj. Już, już, bo nie mogę się doczekać, żeby się dowiedzieć, jak smakuje mój tort. O rany! Po raz pierwszy będę jadła tort z gumą do żucia. Mmm, smakuje całkiem fajnie. W dodatku mogę nadmuchać balona. O rany, jaki ogromny!
Wow!
Myślicie o tym, co ja? Najwyższy czas go przebić. Bum! Ojej, moja buzia! Ha, teraz sama wyglądasz jak duch. Lepiej dekoruj swój tort. Masz rację. Tak dobrze się bawiłam, że całkiem zapomniałam o swoich super ostrych chipsach. Kurczę, aż mi język płonie. Ojej, widziałyście to? Trafiłam chipsem w sam środek. Fajnie, co? I już wiem, jak ozdobię mój tort. Patrzcie! Według mnie to wygląda naprawdę super. A teraz mój tort jest podobny do jeża i wygląda bardzo zabawnie. Ale czegoś tu brakuje. Już wiem! Miodu! Biorę słoiczek miodu i skleję nim chipsy Doritos. Wow! Zaraz zobaczycie. To genialny pomysł. Właśnie tak. A teraz tę konstrukcję ustawię na samej górze. No i założę na nią opakowanie od chipsów. Fajnie, co? Wygląda, jakby wisiało w powietrzu. Jak wam się podoba, dziewczyny? Rewelka! Masz tu nóż. O nie, tylko nie to. W ogóle nie mam ochoty tego próbować. Ale nic na to nie poradzę. Będę musiała. Mam nadzieję, że nie wybuchnie tu pożar. Mmm, to smakuje całkiem nieźle. Podoba mi się. Ten tort jest naprawdę smaczny. Tylko coś już mnie piecze w buzi. Ojejej! Zaraz coś będzie! Uff, chyba minęło. O kurcze! Ojej, dziewczyny! Z mojego tortu zostały tylko węgielki. A to pech!
O rany, jaki ogromny tort! No, ekstra! A oto i pierwsze słodycze do dekoracji. Ja dostałam dżem truskawkowy, więc mój tort będzie słodki i pyszny. Tylko spójrzcie, mam cały koszyk czekoladowych jajek. Świetnie. Ktoś inny dostaje słodycze, a ja okropną ośmiornicę. Mam dreszcze na sam widok. Nie bój się, ja będę pierwsza. O wszystkim zapomnisz, kiedy zobaczysz, jak super na tym torcie będą wyglądać moje kinderki. Niczym wieżyczki otaczają zamek z piasku, a największe jajko będzie główną ozdobą. Tylko spójrzcie, zostało mi jeszcze jedno jajko, więc je zjem. O rany, w środku jest kolorowa posypka. Chwileczkę, skoro w tym jajku była posypka, to znaczy, że będzie też w pozostałych. O tak, miałam rację. To wygląda niesamowicie. To prawdziwy deszcz z posypki. Została mi cała góra czekoladowych jajek, którymi mogę ozdobić tort. Spójrzcie, jak ładnie i oryginalnie. Co powiecie, dziewczyny? Fajnie! Chcesz nóż? Nie, dzięki, Wendy. Nóż nie będzie mi potrzebny. Zjem tort rękami, bo tak jest o wiele szybciej i wygodniej. No jak chcesz. Teraz moja kolej. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować mojego dżemu truskawkowego. Ojej, to znaczy ozdobić nim oczywiście tort. Truskawki to moje ulubione owoce. Dlatego nie będę ich żałować i zacznę od górnej warstwy. Mmm, o rany, jak to apetycznie wygląda. W sumie po co mam wyciągać po jednej truskawce, skoro mogę wylać cały słoik od razu na tort? No to wylewam. O tak, jestem prawdziwym geniuszem. O nie, tylko nie to. Zepsułam cały tort. Chociaż chwileczkę. To znaczy, że już nie muszę go dekorować. A mogę zacząć go jeść. Ekstra! Wow, to jest fantastyczne! Totalny odlot. Rzeczywiście fajnie. A teraz moja kolej. Nie mam ochoty dotykać tej ośmiornicy. A co dopiero ją jeść? Okej, muszę coś wymyślić. O, już wiem! Mogę owinąć tort mackami tej ośmiornicy. E, brzmi niezbyt apetycznie. No, ale może coś z tego wyjdzie. Na pewno wyjdzie mi bardzo oryginalny tort, na który wszyscy zwrócą uwagę. Jestem tego pewna. A teraz biorę palnik i podpiekę macki. Dzięki temu wyjdzie mi ładny wzorek. Wow, teraz mój tort jest podobny do ogromnego potwora jak z filmu Piraci z Karaibów. Ale wiem, czego jeszcze brakuje. Ustawię na torcie kilka statków.
Pięknie mi to wyszło. Jestem zachwycona. Dziewczyny, spójrzcie na to. No naprawdę bardzo fajnie. Ekstra! Teraz musisz go spróbować. Rzeczywiście. Tak się zapatrzyłam na mój tort, że zupełnie o tym zapomniałam. Jeszcze nigdy nie jadłam tortu z ośmiornicą. Ciekawe, jaki będzie w smaku. Mmm, zaraz się dowiem. Mmm, wiecie co? To jest całkiem smaczne. Podoba mi się. To dosyć niezwykłe połączenie. Dziewczyny, chcecie spróbować? Nie, dzięki. Nie to nie. Sama sobie poradzę z tym tortem. Podobało ci się nasze wideo, więc szybko zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał.